Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego Dwujęzycznego imienia Mikołaja Kopernika oraz remont auli w Zespole Szkół numer dwa imienia Henryka Sienkiewicza.
Zakres prac obejmuje całkowity remont tejże auli, remont sceny zabytkowej. Muszę dodać, że ta inwestycja będzie również przebiegała pod nadzorem konserwatora zabytków. Czas, który upłynął od momentu, kiedy rozpoczęto starania na remont tejże auli, jest dość długi, ale kończymy szczęśliwym finałem.
Ten moment wreszcie nadszedł. Jak Państwo wiecie, aula w Koperniku to było zawsze miejsce centralne, miejsce wielu wydarzeń. Od sześciu, prawie siedmiu lat nie możemy z niego korzystać z tego powodu, że scena została rozebrana ze względów wymagań przeciwpożarowych. No i od tamtego czasu czekamy na to właśnie, żeby tę aulę przywrócić do dawnej świetności.
Zakres prac obejmuje także odbudowę siedzisk na balkonie oraz odtworzenie wejść z poziomu korytarza na drugim piętrze, montaż kurtyn i rolet zaciemniających, konserwację stolarki drzwiowej, odtworzenie doświetlenia auli, wymianę parkietu i wyposażenie auli w profesjonalny sprzęt audiowizualny. To w Koperniku, ale w tym samym czasie wykonawca będzie zajmował się modernizacją auli w Sienkiewiczu.
Tam praktycznie będzie wymienione wszystko. Począwszy od ścian, instalacji elektrycznej, podłączenia internetu, czyli nowe łącze internetowe, cała scena, kotara elektryczna, będą też wymienione okna. Także no, można powiedzieć, że praktycznie całkowicie nowa aula, piękna i kolorystycznie, bo już widziałam wizualizację.
Termin wykonania całości przedmiotu umowy ustalony został na czterysta dni kalendarzowych od dnia zawarcia umowy. Remont nie będzie utrudniać nauki, ponieważ, jak zapewnia wykonawca, najgłośniejsze prace zostaną wykonane podczas wakacji.
Długo wyczekiwane dwie inwestycje. Dofinansowanie, które otrzymaliśmy, pozwala nam na to, żeby to zrealizować. Myślę, że te czterysta dni to tylko jest hipotetycznie, a uda się wykonawcy zrobić to wcześniej, dlatego że no, obiekty czekają na to, żeby można było z nich korzystać. Także pan, państwo dyrektorzy tutaj jednej i drugiej placówki na pewno będą tutaj swoim gospodarskim okiem doglądali tej inwestycji. My również.
Wykonawcą inwestycji jest firma Sebastian Iwicki Usługi Remontowo-Budowlane z siedzibą w Kołobrzegu. Koszt inwestycji to blisko milion sześćset tysięcy złotych brutto.